Brain me.
Dobry wieczór. Jak z pewnością Państwo zauważyli, gustujemy w żartach na temat śmierci. Ale nie jest dlatego, że jesteśmy perwersyjni lub nie potrafimy utrzymać w sekrecie myśli samobójczych. Śmiejemy się ze śmierci, bo to obok narodzin jedyna rzecz, która nas wszystkich łączy. Na wypadek, gdybyście zapomnieli, wszyscy umrzecie. Ja umrę. Ty umrzesz. On, ona i dzięki, ono umrze. My co? O, dzięki, umrzemy. Wy umrzecie i oni, dzięki, umrą, tak.
No, my God.
R20.
Boom, boom. O Boże.